Hejka, a dzisiaj wam pokażę, <clears throat> jak zrobić ładny skin.
Marta, już przestań, kuźwa jasna, bo już naprawdę nie mogę się tym bawić.
Otóż takie tam, to klikacie w to i macie.
Nie wolno!
Najpierw gwiazdeczki takie na to, to wszystko na to, na to czarne.
Nie no, gdzie? Ja mam jaja, mam 10 zł, to wyniosę.
No wiecie,
Ser, 20 zł, jaja, 10 zł, 25.
to klikacie, to klikacie i tutaj na ten znowu kolor i na czarny. Tutaj jest czarny. Tutaj też czarny, a to musicie, żeby zakryć, żeby nie było jakby widać tego.
Bartuś, chodź.
Bo na przykład jak robię tak, to będzie widać. A tak to musi być tak. Okej. Oczy takie.
Ja tego nie wiem,
Brwi takie. Uśmiech taki. To tyle. Bajo. Możecie ode mnie kopiować. I teraz się z wami żegnam. I like you. Bye.